Znajdujemy się w Częstochowie, gdzie za chwilę rozpocznie się spotkanie odpowiedzialnych za duszpasterstwo młodzieżowe i poszczególne sektory animacji inspektorialnej z radcą do spraw duszpasterstwa młodzieżowego, z księdzem Fabio Attardem z Rzymu.
Tu jeszcze masz wolne, te można czytać po
Ksiądz Bosko żył i pod natchnieniem Bożym przekazał nam oryginalny styl życia i działania zwany duchem salezjańskim. Jego ośrodkiem i syntezą jest miłość duszpasterska, odznaczająca się młodzieńczym dynamizmem, który tak wyraźnie ujawnił się w naszym założycielu i w początkach naszego towarzystwa. Jest to zapał apostolski, który pobudza nas do szukania dusz i służenia jedynie Bogu.
Względu, że jest to niesamowita okazja do spotkania między, międzyinspektorialnego ze współbraćmi zaangażowanymi bezpośrednio w pracę z młodzieżą w naszych inspektoriach.
Całego zgromadzenia.
Questi incontri sono come la catena, dove dalla animazione del Consiglio Generale passa all'animazione della regione o della conferenza.
Ilu jest w Częstochowie jeszcze jest na
Perciò questo gruppo qua abbiamo una grande responsabilità davanti a Dio. Incontro.
Przechodzimy do drugiego etapu naszego spotkania.
Ieri abbiamo fatto lettura.
Myślę, że warto, warto było przyjechać chociażby z tego powodu, że to jest pewne, pewne doświadczenie, które możemy porównać między sobą. Są cztery inspektorie, współbracia, którzy są odpowiedzialni za pracę w tym sektorze młodzieżowym, mogą porównać swoje doświadczenia, a tym bardziej, że jeśli ktoś przyjeżdża z Rzymu, czy Don Fabio, który może jakoś ukierunkować nas w tym wszystkim, co robimy, utwierdzić nas w tym, co robimy dobrze, może jakoś wskazać, pouczyć, jeśli robimy coś złego. No. Chodzi o to, żebyśmy byli z tymi młodymi w taki sposób konkretny. Mamy być kierownikami duchowymi, po prostu oni na nas liczą w ten sposób.
In effetti quando facciamo gli incontri regionali e gente viene da molto lontano.
Oto owoce tego spotkania. Takich kartek zapisaliśmy bardzo wiele. Ale nie o kartki tutaj chodzi. W istocie powołania salezjańskiego chodzi o pasję życia, pasję Ewangelii, z którą mamy iść do młodych ludzi. Taką pasję miał ksiądz Bosko. Niech taką pasją żyje każdy z nas. I z taką pasją zaraża tym pięknym duchem, który trwa już sto pięćdziesiąt lat, następne pokolenia.
Ma mać srdce pre mladých, má być pracowitý, optimista.
Dyrektor przyniósł.